Siemanko, z tej strony Nowy Mag, a ze mną jest Oski Boski.
Siema widzowie, niestety połowa filmu z dzisiaj się nam usunęła, otworzyliśmy jednego Star Dropa, no i dobrze, że nam nic nie wypadło.
Dobra, to gramy pampką, bo mamy misję na niej dwie. Dobra, graj. Zaraz Oski Boski zagra trzy rundy. A, a druga, y, pierwsza część odcinka się wykasowała.
Ja.
I problem był nasz. Mój. W sensie. W sensie. No. Bo coś źle zrobiłem. Po prostu, po prostu nie miałam miejsca, bo miałem za dużo
Nie miał miejsca. Gier.
błyskotek. Miałem za, du- miałem za dużo debilnych gier. O. Dobra,
Już wielkie starty?
dopiero zacząłem! A dopiero użyłem. Aha. Bo mam tą dobrą tarę.
Nie.
Nie mam jeszcze ulta, no.
Dobra, umiem grać. Będzie gdzieś tutaj.
Idę.
Po prawej stronie amujocie.
Lola.
Porady Oskara działają.
Porady Oskara zawsze działają.
Pamię Pamiętajcie zasubskrybować kanał Oski Boski i Nowy Mak.
Korzystajcie z odcinków Oskara.
Pamiętajcie.
Pamiętajcie o tym zawsze. I też dawajcie sub.
Subskrypcję, bo na sto subskrypcji będzie nagrywał Robloxa Nowy Mak. A ja,
Tak, to prawda. I łapkę w górę i komentarze dawajcie.
a ja na tysiąc subskrypcji, bo brakuje jakieś trzysta, nagram godzinny odcinek z Brawl Starsa. A więc postarać się.
A je, ja na dwieście subskrypcji nagram godziny też odcinek z Brawl Stars. Juhu!
To jest stary panowie.
Ej, wiesz co najlepsze? Ale i naszego youtubera Tori, on też nagrywa Brawl Stars. To jest nasza konkurencja.
Trzeba przebić to biegu.
Tylko ma gdzieś pięć tysięcy obserwujących, albo nawet nie, albo nawet więcej.
Więcej.
No właśnie. I tak go przybijemy, to ja mam innego suba. <laughs>
Pamiętajcie, pomóżcie.
Pomóżcie nam!
No mi nie, bardziej Nowy Mak, bo ja mam dużo.
Ja mam jedne, jednego subskrybenta, w której y, wczoraj zacząłem z kanałem.
Wbijcie też na kanał Oski Boski, bo tam codziennie będą się od, dziś, od jutra pojawiały odcinki jak grać daną postacią. Polecam.
Wygraliśmy o pięć sekundy.
A teraz zobaczycie, jak Oski Boski poprawnie gra w grę. Ale mamy Star Dropa i rzadka.
Rzadka, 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 rzadka. Trzecia, druga rzadka.
Rzadki to niestety nic.
Y, a nie przypomniałam, że na, na dru, y, w trzecim odcinku be, będzie sześć star dropów do, otwar- do otworzenia.
Więc szesnaście rundek trzeba wygrać.
A teraz zagra Oski Boski.
Oski Boski.
A bo tak w ogóle zapraszam do klubu o Oskarowie i dwie nowe osoby w ogóle doszły.
Oskarowie!
Trzeba ich ulepszyć do starszego członka. Kto doszedł?
Mm.
Macie darmowego star... Yy, o, Fifi. Fifi. Awansujemy. I kto jeszcze doszedł? Jeszcze doszedł nikt, bo odszedł Kizwit jakiś, nie wiem.
Czekaj, do góry. Nie. Nie.
No zobacz. Stevie odszedł.
Ej, czekaj, mogę na chwilę zobaczyć?
Tak, no.
A jaki jest jeszcze jeden tutaj członek? Czekaj, zobaczę. To jest to...
W ogóle mamy dwadzieścia pięć miejsc, jeszcze pięć miejsc trzeba.
A nie, myślałam, że to, myślałam, że to nowe, dobra.
pięć miejsc jeszcze macie, a więc proszę wbijać.
Pięć miejsc! Za, za pięć miejsc już nie będziecie mogli wbić i będzie przerąbane. To najlepszy klub na świecie.
No i co? Gramy.
Gramy.
Wbijamy się do top dwieście Polski. Wiem. Problem. My się nie wbijamy. Zobaczcie, jaka jest różnica między graniem nowego maga a Oski Boski.
Teraz jest gra Oski Boski, a wcześniej grał nowy mag.
Tak. No co, to koletka jest jakaś dziwna, bo ona się nie rusza.
A ja miałam dwa razy poziom tara, bo grałem z
Chodź, kolet, chodź. Znaczy, chodź, chodź.
Kole. Co masz kole dziwnego?
Ta koletka w ogóle stoi w krzaku i kampie, a Tara koło niej przyszła i ona kampi. Zobacz, co ona robiła? No z kim ja gram, jak zwykle sam muszę grać.
<laughs> Ja gram samotny Oski Boski, ja zawsze.
No chodźcie, chodźcie, chodźcie panowie.
Nie wygra znowu.
Kurde, no ta koletka jest upośledzona.
Jeszcze dwa razy.
Ona była upośledzona i tyle mogę powiedzieć.
To już mam postać wybrać.
Nie.
A nie, bo tu możesz uleczyć, dobra.
Z upośledzonym grałem kimś. Ja z kimś upośledzonym grałem i tyle.
A naprawdę.
No jeszcze. No o, jeszcze gra ze mną, nie wyjdę. Czemu ona gra ze mną? Powiedz mi ktoś.
Nie wiem, choć się domyślam.
Jak ona... Nie no.
Albo nie, na pięćdziesiąt subskrypcji to nie nagrywał o Robloxie też.
Nowy mag.
Zgoda to zgoda.
Jezu, nie, no ta koletka jest upośledzona i tyle.
dwieście czterdzieści dziewięć subskrypcji. A, a Oski Boski ma sześćset czterdzieści ile?
A, a u mnie sześćset siedemdziesiąt sześć. Proszę cicho być. Dobra, ta szelka jest dziwna, bo ona jakby ten zwaliła buta. Dobra. Tu jest Eevee. A tu to jest. A tu jest Eevee. Nie, ja pójdę na Franka. Frank! Ty, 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 ty. Dobra, trzymaj tam ulta. Można się uleczyć. Dobra. Zabijmy go. Dobra, zrobili... Nie, dobra. Teraz. Ło! Dobra, ult.
Ginia. Brawo, bardzo dobrze. Easy.
Jeszcze jedna runda.
Teraz ta koletka ładnie porobiła. Jeszcze ile muszę? piętnaście tysięcy. Ale dobra, ta koletka teraz trochę umie grać.
Wcześniej to jakby znów wzięła i by znów była tylko pośledzona, to bym wziął i ja, by, ja bym nie wytrzymał z nią. A nie lubię upo, upośledzonych graczy.
Dobra, ty kolet...
A D H D.
Ta koletka znowu awczy, czyli sam będę znowu grał. Znowu. No nie wierzę.
Yy, może mama już
Kiedy? Kiedy?
Serio. Może
Nie ja. Siema, Griff. Ej, ja muszę się uleczyć!
Oski boski nie boli noga, coś się wzięła, nie wiem.
No dobra tam.
Chodź tu. Znów nie, jak wczoraj znów.
No dobra, tam nie marudzisz.
Ale tu już się bardziej mocniej. Ja nie wiem, co ja mam z tym kolanem.
Dobra. Ta koletka umie już grać, bo zabiła Edgara. No dobra.
Edgar i Kole są razem w parze.
Dobra, tu Jessie ma, jest z kim? Z Griffem.
No, przegrana.
Dobra, ja chcę naładować ulta i zrobić misję, że ja muszę się ten.
Zawsze. Uleczyć, tysiące.
Tak.
Dobra.
No ta koletka zmarnowała ulta. Dobra, ja się uleczę, dobra. Ja. Winek.
Ta koletka jest głupia.
Dobra. I jest!
Jest!
Mamy to! Tuż i i bum!
Jak ja zbieram na maksa.
Co mamy teraz? dziesięć gemów. Można powiedzieć.
A ja zbieram na karnet zadymiarski na, na kolejny sezon.
Ja. Ja też.
Musi być sto siedemdziesiąt, a ile masz gemów?
Tak. Klub. Ja mam sto sześć dokładnie gemów na swoim koncie.
Co?
Tak. Dobra, to teraz sobie pogramy inną postacią. Zobaczmy, na jakim mamy misję. Na Gale'u, na Belle i na Franku. A co mamy? Tak w ogóle. Pokonaj przeciwników. Frank, Gale albo Ge Frank, Gale albo Belle.
Nie, Frank albo i Belle są...
Ja umiem grać bardziej Gale'em.
Ja też umiem grać bardziej, jeszcze ma te gadżety fajne.
Dobra, to weźmiemy tak. Na Gale'a
Po tej rundzie ja gram.
jest starcie solo, co chyba. Dobra, to zagramy.
Kandydaci gra.
Tak, on na...
Dnia, nie gra. Gra to teraz gramy.
Hmm. Hmm. O pierdziele! Co to za mapa? Ja muszę...
Dwa serce, Otis!
Wiesz, co ja muszę zrobić? Gadżet, nara. Siema, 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 siema. Gadżet, ult, nara!
Śmiaj. Pam. Ram pam pam pam.
Nie no, nie miałem szans wygrać.
Pam. Ram pam pam pam. Nagrzewam.
Teraz słuchajcie nowy mag, bo teraz nowy mag gra.
Nowy mag teraz wygrywa za pierwszym razem, a jak nie, dajcie lajka pod tym kanałem. Pod tym filmem znaczy. Rozumiecie?
Oski Bosek na, Oski Boski na chwilę poszedł. Będziemy mieli za duży problem. Oskar, mam problem.
Jaki problem ma?
Iwi jest.
No to będziesz miał duży problem, musisz uciekać. Taka porada. O cię, panie!
O cię panie, co się dzieje?
Sandy? Sandy je porobił. O, gej kolejny! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra, tu nikogo...
No i tak on mnie nie zabije.
Niestety.
<laughs> Iwi tu jest. Nie, zginąłem od Iwi. Ale dwóch pokonałem.
Bardzo dobrze.
Jednak nie wygrałem za tym pierwszym razem, jak mówiłem. Ale piąte miejsce chociaż. A coś się przed chwilą napiłem. Ej, jak obstawiajcie? Dajcie chociaż subskrypcję, proszę.
Wow!
Serc srebrny. On tak, on wygląda, on wygląda jak starożytnego.
To on... Nowy mag, ty tu nic nie ugrasz, mówię ci. Mhm.
Ale dajmy Mike tu był. Jak ty? Oski, bo, ej, słuchajcie, Oski Boski za pierwszym razem zrobił Battle Flipa jeszcze na trawie. Przecież to jest pormany chłop. Jak z tymi subskrypcjami?
To jest! Musicie dać za to suba nowy mag i o, Oski Boski.
I Oski Boski. I dołącz, i pięciu z was może dołączyć do klubu Oskarowie.
Musicie za to dać suba.
Więc proszę szybko.
Pamiętajcie, siedem... Pamiętajcie, tydzień to jest wywalanie kogoś.
Bo ja.
Co to za mapa?
Ej, trzeba bić kogoś, żeby dostać H P.
Co to jest? Dobra, tu można łatwo uleczyć się. Tu masz Griffa. Griff może sam wygrać. Dobra, zabierz go. Nie ma życia. Ale możesz go odpuścić, no właśnie. Jak coś ma mało życia, to nie rób. Tylko porada na ten lata. Jak ma mało życia, to nie rób nic.
Ej, a nie, po prostu bij go. Kogoś.
Jak ma mało życia, to nie rób, bo on może sam zginąć. Nie musisz, wiesz, żadnych gadżetów, ultów, takich udziwnień. Wow, dobra, on ginie, on zginie, on zginie, on zginie. On też zginie. Ty masz najwięcej życia chyba. Dobra, tu jest Bazior. Ten Daryl.
<laughs>
Dobra, ten się przywieprzy to, no dobra. Ty masz, dobra, on się nie uleczy. Musi go iść do, zabić.
No, on jest na blisko.
Został ci Surge, który ma mniej życia od ciebie?
I ten, tak. Oni mają, oni mają najmniej H P.
No to, no to idź! No to idź!
Ja se idę nara.
Dobra, ile ma gej? Znaczy, on ma więcej, nie.
Wygrywam!
On ma mniej, możesz, możesz uciekać.
Ja spieprzam.
No, możesz uciekać sobie.
Hapsa, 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 hapsa.
Możesz go sobie bić. Bo tak ciebie nie trafi, ma mały zasięg. No właśnie, możesz teraz spieprzać.
Nara.
Masz easy wina, bo on zginie. On ma mało H P. On ma z tysiąc. No właśnie. Jeśli teraz go bijesz, to wygrywasz.
No sam zginie.
Dobra, on i tak ma mało życia. Chyba ma mało życia. Dobra, teraz... Nie, przegrasz. Przegrasz to. Bo yy, on miał ulta na start.
Ajajo. No bo walnął mi jeden raz. Przy... Jakby nie było tego jednego razu, bym już dawno wygrał. Dobra, teraz nie, sprężyny nie, to jest najlepsze. Jak obstawiajcie? Wygram, łapka w górę. Przegram, komentarz.
Nie, ja idę.
Za drugim razem Oski Boski.
Za pierwszym znowu.
Za, za, po, drugi raz pod rząd Battle Flip na trawie Oski Boski zrobił.
Tak.
On jest, on jest procent w subskrypcjach i w tym. On jest za dobry. Dobra. Nie wejdziecie. Jeśli mam pomysł, to tutaj sobie po- położyć to i nie wejdzie.
Te, teraz macie wyzwanie. Zgadujcie w komentarzach, czy zrobię za pierwszym znowu Battle Flipa.
Nie. Pre, leciutko.
Ja!
Ja nie mówię nic, pamiętacie. I ty, Joski Boski też nic nie mówi. Obstawiajcie. I my na, my na trzecim, my jutro na odcinku powiemy, czy tak, czy nie. Jak zgadniecie.
Ja! Ile on ma Frank? Mało, nie? siedemnaście. Nie trafił. I tak zabiję. No właśnie, ale blisko.
Ale bym użył ulta jeden raz, to by już go nie było.
Tak. Było blisko, no.
Ale nawet Gale też jest dobry na Franka, jak ma jedenaście.
No, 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 tak, tak, tak.
A jakby miał zero, to by już dawno wygrał, bo miał jedenaście. A ja dwa, albo trzy nawet.
Dobra, jeszcze jedną szansę macie, bo wtedy nie...
I my nic nie mówimy, my nic nie mówimy.
Wte, wtedy nie zrobiłem Battle Flipa, było bardzo blisko, ale teraz ja, my nawet nie mamy żadnej... My mamy reakcję, ale wy nie będziecie wiedzieli, czy to jest prawdziwa, czy nie.
My nie mówimy.
Okej, no może być. Tylko nie wiem, to wie.
Nie widziałem. Nie widziałem. Obstawiajcie. Obstawiajcie w komentarzach.
Dobra, ja sobie teraz próbuję po prostu Battle Flipy. O, zrobiłem.
No i to nie, to nie, to nie był, to nie była ta próba, co my mówiliśmy, że mają, że macie zgadnąć.
O, po, prawie pod pod. O, jeden. Będzie dwa pod rząd? Nie, dobra.
Ojej. Dobra.
No.
Ej, ale fajne skiny oni mają. Też tu myślę.
Możesz już kupić. O, jeden. Będzie dwa pod rząd?
Ojej.
Mm.
Eevee. So gonna match.
Someone special.
Jeszcze nie ma Eevee. Frank z trzema.
Masz.
Nara. Ja go na daleko załatwię. To skocz.
On teraz musi uciekać.
No już nie. Jeszcze dajmy Mike. Nie, dajmy dy dynamikę, no.
Dynamikę.
Ej, mówiłem ci, że...
Y, Mówiłem ci, y, mówiłem ci Oski Boski y, i pisałem nawet na, y, na klubie, y, że z legendarnej gwiazdki gadżet do dy- dynamika.
No, a ja kiedyś trafiłem na moim koncie Oski Boski legendarną gwiazdkę, no i Star Power do Jessie.
No.
No i dzi...
Nawet pisał to na klubie.
No.
Możecie, możecie dojść do klubu i sobie zobaczyć.
Tak. No to tak.
Ja nawet mogę wam pokazać.
No, na koniec pokażę... Na koniec pokażę wam klub, nawet I D. Zobaczcie, macie hashtag.
Proszę.
No i macie jeszcze...
Patrzcie.
Tu
Ale gdzie to?
jest.
Tutaj. Nie, to ja.
Ej, to... Tak, tutaj zobaczcie, ile osób nowych doszło. Trzeba było ulepszyć. Tutaj jakiś chłop, miły Maciek, nie umiał grać, nie?
No, w ogóle się z tobą kłócił.
Tak.
Patrz. Y, jeszcze. Y, nie, ja nie chciałam tego pokazać. Ludzie, co wy... Ja cię...
Nie, no nie wiem. Dobra, ale w tym fajnie jest atmosfera.
Ale... Hmm.
A więc no, co widzowie?
Zawsze się tu kłóci, ma...
Co widzowie? My już kończymy, a więc narka.
Narka i siemano.